Dzień dobry, witam serdecznie, tu Jacek Bartosiak, witamy w Strategy and Future. Jesteśmy całym zespołem w składzie Marek Budzisz, Albert Świdziński, Ridvan Bari Urcosta. To jest pierwszy z naszych cyklicznych programów, które są nadawane raz na 2 tygodnie. To jest pierwszy program w roku 2023. I drodzy Państwo, porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, a nagrywamy to 5 stycznia roku 2023, co według nas przyniesie rok 2023. Panowie, kto zaczyna? Ja od razu naprowadzę, że oczywiście będziemy rozmawiać o przebiegu wojny na Ukrainie, prognozach naszych, co się wydarzy, o kwestii polskiego stosunku do tego, o kwestii Stanów Zjednoczonych, która jest kluczowa do konfliktu ukraińskiego, no i wielkiej niewiadomej, czyli stosunku Chin w ogóle do nowej polityki amerykańskiej globalnej, która ma na celu deglobalizację, jak i też również do konfliktu na Ukrainie. Panowie, kto pierwszy?
To może ja zacznę pierwszy, dlatego że ja uważam, iż w roku 23 Federacja Rosyjska wejdzie w taki okres swojego istnienia, który w gruncie rzeczy okaże się okresem przełomowym dla przyszłości tego państwa.
Dobrze.
Zarówno jeśli chodzi o pewien system polityczny, jak i układ sił wewnętrznych, jak i w ogóle zdolność do funkcjonowania w przyszłości. Te wszystkie kwestie moim zdaniem rozstrzygną się właśnie w roku 23. Dlatego chciałbym też zacząć Strategy and Future cykl takich regularnych artykułów pod roboczym tytułem Federacja Rosyjska, Kronika Upadku. Dlatego, że ja uważam, iż Federacja Rosyjska będzie przeżywała znaczące turbulencje. Jeśli chodzi o pewien rytm życia politycznego, to one są wyznaczone przez kalendarz, który jest jakby czytelny i już kalendarz wydarzeń i już te działania czy pewnego rodzaju trendy można dostrzec. Otóż w pierwszym najprawdopodobniej kwartale roku 24 będą miały miejsce w Rosji wybory prezydenckie, no a to oznacza, że w tym roku zmianom, i to dość zasadniczym, będzie podlegał cały system polityczny w Federacji Rosyjskiej oraz będzie rozstrzygnięta główna kwestia, mianowicie ta, czy Putin będzie kandydował.
czy rozpoczyna się operacja następca. Są pewne przesłanki, które wskazywałyby na to, że na Kremlu nie wykluczają żadnego z tych wariantów, czyli ani tego, że Putin ma kandydować, ani tego, że myśli się o jakimś ewentualnym zamienniku. Ostatnia decyzja wyznaczenia byłego prezydenta Miedwiediewa zastępcą przewodniczącego takiej komisji społeczno-rządowej nadzorującej sektor przemysłowy i nadzorującej wysiłek wojskowy sektora przemysłowego w Rosji wskazywałaby na to, że to właśnie Miedwiediew jest jednym z tych ewentualnych zamienników Putina. Jego podróż do Pekinu w charakterze niedawna przewodniczącego jednej Rosji jest też symptomatyczna w tym obszarze. Ale to nie jest oczywiście jedyne wydarzenie tego rodzaju, bo mamy do czynienia z szeregiem ciekawych, zastanawiających posunięć, które będą wymagały pewnej analizy i będą wymagały naświetlenia. Tym bardziej, że zbiegają się z tym kalendarzem życia politycznego i partyjnego w Rosji inne zjawiska, o których mówimy już od długiego czasu. Czyli po pierwsze to są koleje wojny na Ukrainie, po drugie pewien stan świadomości rosyjskich elit, bo wydaje się z szeregu publikacji, ale też i wystąpień, że do coraz większej grupy liderów szeroko rozumianej opinii publicznej w Rosji zaczyna docierać, że w sensie politycznym Rosja tej wojny wygrać nie może. A w związku z tym zaczyna się poszukiwać pewnej strategii wyjścia z obecnej sytuacji. Są też głosy mówiące o tym, że właśnie odejście Putina może być elementem pewnego rodzaju, pewnej rozgrywki z szeroko rozumianym Zachodem i wyjścia z tej wojny na warunkach akceptowalnych dla rosyjskiego interesu narodowego. Na to nakłada się sytuacja gospodarcza, która na pozór jest lepsza niż to prognozowano, bo wyniki roku 2022, ten spadek rosyjskiego PKB jest mniejszy niż prognozowano wcześniej, to mniejszy w znacznym stopniu, bo mówi się, zależy kto analizuje, ale Bank Światowy mówi o spadku na poziomie 3,4% PKB. Rosyjski rząd nawet mówi o mniejszym O mniejszym spadku PKB. Generalnie rzecz biorąc, system finansowy Rosji, rosyjska gospodarka okazała się mocniejsza niż to na początku wojny Zachód uważał. No ale długofalowe trendy nie są z rosyjskiej perspektywy korzystnymi, a w związku z tym tutaj będzie pewnie decydowana, i to jest decyzja o charakterze fundamentalnym, przyszłość rosyjskiej gospodarki, a mianowicie to, czy ona będzie w sporej części gospodarką zmilitaryzowaną i pracującą na rzecz przedłużającego się konfliktu zbrojnego, czy będzie gospodarką w mniejszym stopniu skoncentrowaną na kontynuowaniu wojny, ale to oczywiście będzie wpływało na rosyjskie możliwości w zakresie kontynuowania tego konfliktu, bo Rosja już zaczęła odczuwać znaczące problemy z zaopatrzeniem w tradycyjną amunicję artyleryjską. Intensywność ostrzałów na linii frontu, jak niedawno powiedział rzecznik prasowy Wschodniego Okręgu Wojennego, spadła do poziomu 1/3 tego, co było jeszcze w miesiącach letnich. W związku z tym te fundamentalne decyzje co do modelu gospodarczego, ale generalnie też przyszłości Federacji Rosyjskiej będą podejmowane w tym roku. Na to nakłada się oczywiście postępujący proces czy wzrastająca liczba sygnałów o pewnym, delikatnie to ujmując, niezadowoleniu elit regionalnych. Tu szczególnie istotna sytuacja ma miejsce w Tatarstanie, jednym z ostatnich miejsc, gdzie ta niezależność instytucjonalna jeszcze z czasów Jelcyna się utrzymuje i mimo silnej presji Moskwy i centrum na ograniczenie tej niezależności, elity Tatarstanu jakby opierają się tego rodzaju, znaczy oponują przed tego rodzaju zmianami. A na to wszystko jeszcze nakłada się już czytelna i wyraźna walka wewnętrzna w środowisku rosyjskiej elity władzy, gdzie mamy do czynienia z rywalizacją w obrębie takiego obozu radykałów, tych, którzy opowiadają się za przedłużeniem wojny, a nawet za eskalacją wojny. Te konflikty między Prigożynem a ministrem Szojgu, czy stowarzyszonym z Prigożynem jakimś taktycznym sojuszem Ramzanem Kadyrowem i szefem Rosgwardii Zołotowem. Mówi się zresztą o tym, że generał Surowikin jest jakby nominantem właśnie tego skrzydła wojny i celem tej grupy, czy tej frakcji dość labilnej, ale czytelnej też publicznie w Rosji ma być wymiana na stanowiska rosyjskiego szefa sztabu. Tutaj obiektem ataku jest generał Gierasimow, ale sam Szojgu. Szojgu oczywiście się broni, w związku z tym tutaj nic nie jest jeszcze przesądzone. Jedną z form obrony Szojgu jest między innymi zapowiedź tego zwiększenia rosyjskich sił zbrojnych do 1,5 miliona osób, powołania nowych jednostek, zmiany wieku poboru, co też jest uznawane za zapowiedź kolejnej fali, tym razem już utajnionej mobilizacji. W związku z tym w tym umownym skrzydle wojny trwa dość bezpardonowa walka, ale jednocześnie mamy do czynienia z coraz wyraźniejszą sygnalizacją i to niemałej grupy polityków rosyjskiego establishmentu, iż oni nie są zadowoleni z rozwoju wydarzeń, co oczywiście nie powoduje, że powstaje jakaś frakcja walcząca z Putinem, natomiast tak zwany blok ekonomiczny rządu rosyjskiego, do którego się wpisuje i premiera Miszustina, i szefa największego banku detalicznego Germana Grefa, mowa o Sbierbanku, i Nabiulinę, czyli szefową Banku Rosji, ale też mówi się o tym, że w tej umownej frakcji pragmatyków i zwolenników zakończenia działań wojennych jest mer Moskwy Sobianin. Ten obóz ludzi, którzy uważają, że kontynuowanie wojny do niczego nie doprowadzi, on rośnie. Jego znaczenie, szczególnie medialne, jest coraz większe. Tych sygnałów ze świata biznesu przede wszystkim, menedżerów dużych rosyjskich firm, prezesów koncernów państwowych, tych głosów o tym, że obraz nie jest tak bardzo różowy, jak to przedstawia propaganda w mediach elektronicznych, jest coraz więcej. Z tego nie należy wyciągać wniosku, że będziemy mieli do czynienia z jakimś puczem czy z jakimś buntem w rosyjskiej elicie władzy, ale pomału sytuacja wewnętrzna zaczyna się destabilizować. Sytuacja w elicie władzy zaczyna się destabilizować, między innymi z tego powodu, jak się uważa, Putin odwołał zarówno tak zwaną gorącą linię, jak i coroczne orędzie do narodu, bo to też zostało odwołane, co jest odczytywane jako pewnego rodzaju pozycja defensywna związana z faktem, że krok po kroku sytuacja zaczyna się destabilizować.
W związku z tym
Ale Marku, jeśli mogę, bo zazwyczaj wewnętrzne smuty w Rosji są wywoływane powstaniem jakiejś kontrelity w obrębie władzy, prawda, publicznej, czy tak było w przypadku rewolucji lutowej i wydarzeń poprzedzających ją. Czy tak to już jak gdyby widzisz na horyzoncie takie zjawiska, które mogą doprowadzić do tego, mówiąc o tych frakcjach?
moim zdaniem to będzie stopniowo narastało, powoli. Tu ja bym się nie spodziewał jakichś rewolucyjnych zmian. Im dłużej wojna na Ukrainie będzie trwała, im trudniej Rosji będzie osiągnąć jakiś przełom operacyjny, tym ta umowna frakcja zwolenników pokoju będzie zyskiwała na znaczeniu. I teraz pytaniem istotnym jest, co to znaczy zwolennicy pokoju, bo nie należy tego rozumieć jako opowiedzenie się za kapitulacją Rosji. To raczej będzie rosła grupa tych, którzy będą uważali, że wszelkimi dostępnymi Rosji środkami należy dążyć może nie tyle do zamrożenia konfliktu, co do powtórzenia formuły Mińska. Zresztą już mówi się o tym, że emisariusze rosyjscy spotykają się z politykami głównie w Europie Zachodniej, wywierając presję i też czyniąc stosowne obietnice na rzecz stworzenia jakiejś politycznej formuły rozwiązania konfliktu. Moim zdaniem to będzie ulegało nasileniu. Też i ta ostatnia deklaracja patriarchy Moskiewskiej Cerkwi Prawosławnej, który opowiedział się za zawieszeniem broni na okres świąt prawosławnych Bożego Narodzenia, no jest dość czytelnym sygnałem, że zaczynają pojawiać się głosy o niecelowości kontynuowania postawy, bo tak bym to określił, iż wojna miałaby być jeszcze konfliktem trwającym lata całe i Rosja musi wszystko postawić na jedną kartę. Dzień po dniu to ten krąg osób moim zdaniem będzie zyskiwał na znaczeniu. Pytaniem zasadniczym jest to, czy to doprowadzi do zmian politycznych w Rosji. Pytaniem zasadniczym jest to, czy Putin i jego obóz władzy który dzisiaj jest niekwestionowanym przywódcą, jakby wytrzyma tę narastającą presję. Tu wszystko zależy od sytuacji na froncie. Mnie się wydaje, że w połowie roku dojdziemy do momentu, kiedy dość oczywistym stanie się albo perspektywa przegranej Rosji, albo perspektywa pata strategicznego, co będzie paradoksalnie działało na korzyść tych zwolenników zamrożenia wojny.